Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na piątkowym porannym odcinku. To jest moje trzecie podejście. Mamy miks drapek za 53 zł, mega linię, krzyżówka XXL, ekstra linię, gruby cash i szczęśliwe linie. Gabi na ramieniu, bo tutaj krzyczała. Chciała, żeby ją zabrać, no to ją mam tutaj. Siedzimy razem, drapiemy. Kraba mamy zdrapanego, teraz dzwon. Pierwszy dzwon i drugi. Następnie mamy kwiat. Cześć, misiu. Miśka. Kolejne jest serce. Serca nie mamy. Gwiazda. Gwiazda też jest. Wyspałaś się? Tak? Ananas. 1. Słońce. Słońca nie mamy. Pik. 1. Tak, tak. Śliwka. Jabłko. Jest jabłko dwa razy. Sakwa. Sakwa tu jest pierwsza. Tu jest druga. Księżyc. No co robisz? Co robisz? Gobuś? Co robisz? Korona. Korony nie mamy. Pomarańcza. Gabuś. Winogrono. Garnki. Cytryna. Dalej jest tęcza, nie ma. Podkowa jest jedna. Klucz. Banan. I ostatni jest pan słoń. Pana słonia nie mamy. Nie mamy również niestety żadnej linii. Co? Co jest? Co jest, misiu? Gruby cash o numerze 24. Dobra. Pierwszy mamy 11, 17, 25, 31 i 23.
14, 19, 12, 34, 16, 29, 38, 36, 2, 40, 28, 6, 8, 18, 5, 13, 26, 33, 21 i ostatnie mamy 15. No niestety. Pusto w zdrapce, Gabuś. Pusto. Tak. Pusta zdrapka. Nie ma nic. Ekstra linię o numerze 5. Lecimy. Pierwszy symbol to łódź. Łodzi nie ma. Parasol. Parasol zdrapany. Diament. Dalej mamy kwiata. Balony. Motyl. Dwa motyle pod rząd. Tu jest następny. Tutaj mamy dwa ostatnie. Moneta. Arbuz. Serca niestety nie mamy. Pan słoń. Słońce. Czapka. Jest i czapka. Dobra, następnie mamy księżyc. Krab.
Klapki. Przestaniesz? Podkowa. Rolki. Dzwon. Kolejna jest gwiazda. Gwiazdy nie mamy. Sakwa. O, jest linia, patrzcie, jest wygrana. Fajnie. Cytryna. Klucz. Klucz jest jeden. Popcorn. Popcorn mamy też jeden. Wiatrak. A gdzie ty idziesz? O, mamy drugą linię, patrzcie. To na pewno jest 20 zł. Zostały jeszcze dwa symbole. Biedronka. I ostatni symbol to krzesło. Krzesła nie ma, leżak w sumie. No ale sprawdzamy, co jest. 10 i 20. 20 zł w zdrapce. Tak, sprawdzam, czy EEE to 20 zł. Na pewno. Oj, powiem wam, że teraz tutaj jak ona mi siedzi na ramieniu, to nie umiem się do końca skoncentrować. No ale może jest to 20 zł. Jeżeli nie, to napiszcie mi proszę w komentarzu. A, tu Biedronka jeszcze jest. Zobacz, mamy 30 zł, Gabi. Gabuś. 30 zł. Krzyżówka XXL o numerze 16. Chcę zejść, to zejdź na stół. Pierwsze mamy E. Dniepr, Edyta, Ocet, Tutaj mamy Ewę, Hel, Wersal, Jedlicze, Olej, A, Zupa, Pad, Grunwald, Harfa, Galaktyka, Kadr, Uzda, Aktor, Zdrapka, jaka pseudoreklama, Farmazon, San Inuta, Dogmat, Jacht, Fax, Kapsel, Karambol, Karp, Ludojad, Ural, Gmach, Ewa i Gra, O! Szachista, Samara, Zagajnik, Ada, Faworki, Gaz, Szyba, Ateny. Dobra, następne jest I, Dniepr, Epizod, Patriota, Szachista, Jedlicze, Cis, Zagajnik. Mhm. Tak. Co to tutaj jest? O, Aktor, Ocet, Toledo, Kos, Dogmat, Dog, Urok, Ludojad, Hollywood, Rozum, Karambol, Epizod. Co to jest? Gabi, Troja, Olej, Bon, Tron. Co robisz? V może przy okazji. U, Eufrat, Uzda, Nuta, Zupa, Urok, Juda, Rozum, Ural. Tutaj mamy Zduna. A! Szprot. O Jezus, ile zapomniałem jeszcze o faworkach i w szprocie. Zapomniałem o faworkach i szprocie. J. Jacht. Troja. Olej. Następnie mamy B.
Karambol, baza, szyba, bon, G, galaktyka, dogmat, dog, o, gra, gmach, rozu. Co ja drapię? Przecież miałem G zdrapywać. Ojej, wiecie co, bo tutaj nie umiem się skupić. Teraz jeszcze bardziej niż normalnie. Gaz i zagajnik. Tak. Tutaj mamy zupę, Dniepr, zdrapkę. A co tutaj jest? Patriota, epizod. Gabi. Zobacz, szprot. S. San, tak. Kapsel, fax, szprot, wersal. Tak, cis, Samara. Widziałaś szprota? He? Widziałaś szprota? Galaktyka, Edyta. Tutaj jest Hollywood. Tutaj mamy znowu szybę. 6 ostatnich mamy H. Harfa. A gdzie ty idziesz? Hollywood. Gmach. Hel. Gabuś, co robisz? Xa nie szukamy. O, mamy R. Zdrapki, Eufrat, Harfa, Grunwald, Dniepr. Fajnie? Farmazon, Urok, Koryto, Karp, Karambol, tworzy się gra. Fajnie? Fajnie drapie? Fajnie? Tu jest szprot, tron, Troja, Samara, W, Grunwald, Hollywood, tworzy się tutaj drugi wyraz Ewa. Tutaj mamy Wersol, Wersal, Faworki, Wersol. Widziałaś to? Widziałaś to? Tutaj tworzy się harfa.
Farmazon. Tutaj mamy faks. No i to by było w drugiej z F. Faworki. No i ostatnia litera M. Farmazon. Nic nowego. Rozum. Też nic nowego i karambol. Nic się nie tworzy. Tutaj mamy Samarę, pierwszy wyraz. Gabi, zdrapka pusta. Tutaj razy 2. W bonusie byłoby 5000. No, 5000. J i T. Pusto. I ostatnia zdrapka megalinię o numerze 9. Pierwszy mamy popcorn. Są i popcorny. Łódź. Naszyjnik. Co robisz? Pióro. Kłódka. Co ty, pies jesteś? Klaus. Gwiazda. Arbuz. Gdzie ty idziesz, Gabi? O Jezus, nie po szyi, dziecko. Boli mnie szyja. Gdzie ty chcesz iść? Serce. Gdzie ty chcesz iść? Gdzie ty chcesz iść? Hmm? Kości. Gdzie chcesz iść? Tutaj mamy kości i tutaj. Foto. Fota nie ma. Pan żółw.
Ile panów żółwi tutaj na dole, patrzcie. No i tutaj jeszcze jeden i tutaj, o Boże. Auto. Gabi, mamy auto. Mamy auto. Tęcza. O. Korona. Jest i korona. Dwie korony. No zawsze do linii bliżej. Wiśnie. Klapki. Rower. Gabi, mamy rower. Kokos. Mamy kokosa. Nudzi ci się, nie? No ale co mam zrobić? Teraz musimy do końca zdrapać. Tu jeszcze jest arbuz niezdrapany. Do końca musimy niestety zdrapać, Gabi. No. Dzwonków tutaj żadnych nie ma. A gdzie ty chcesz iść? Biedronka. Biedronkę mamy tylko jedną. Klucz. Lody. Patrzcie, ananasy tworzyłyby trzy linie. Podkowa. Pierścień. Przestaniesz szczekać, czy nie przestaniesz? Piłeczka. Przestań szczekać, ci mówię. Bo pójdziesz zaraz do klatki. No, będziesz szczekał w klatce. Winogrona. Już zaraz kończymy.
No ostatnie dwa symbole. Motyl, motyla brak i sakwa. No niestety, tutaj w bonusie mamy 40 i lustro. No okazało się, że niestety zdrapka jest pusta. No ale mamy 30 zł na 53, to jest super. Ekstra linie zaskoczyły, nie? No. Żegnamy się z Wami, kochani. Życzymy Wam miłego dnia tutaj z Gabryśką. I widzimy się na popołudniowym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam, dużo zdrówka, pa pa!